Chwała Panu.
Chwała Panu.
W dzisiejszym słowie chciałbym w pewnym sensie nawiązać do wypowiedzi tak bogatej, jakiej tu nas zapoznał brat Leszek, ale ograniczyć się do, głównie do tematu takiego, że życie nasze, życie chrześcijan jest życiem w mocy Jezusa Chrystusa. Co miałem na uwadze? Ano, chcę wykazać, jak ważną rzeczą jest ta moc w naszej służbie. Bo kiedy patrzymy na ten świat, to co widzimy? Świat olbrzymich kontrastów. Widzimy wiele zła, chaosu, egoizmu, niesprawiedliwości, pychy człowieka. I jak wielu ludzi szuka winnych tych wydarzeń. Ale to jest niełatwe do znalezienia. Ale jest rzeczą charakterystyczną dla człowieka, że obwinia wszystkich, tylko nie samego siebie. To się najczęściej spotyka. Często opiera się na wierze swoich przywódców, przywódców kraju, państwa, narodów. Ale każdy z tych przywódców mają swoje wyobrażenia o sprawiedliwości, o prawdzie, z których on najlepiej wie. Ale inni przywódcy również te same zdanie wypowiadają. Pod warunkiem, że oni to na swój sposób to widzą. Ale chciałbym się skupić na tym, na tej małej grupce wierzących chrześcijan, którzy wierzą i mają nadzieję wynikającą z miłości Boga do swego stworzenia i jaką Bóg nas objawia. Paweł w swoim liście do Rzymian pisze, że nikt i nic nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest właśnie w Jezusie Chrystusie. Ta grupka chrześcijan to uczniowie Chrystusa.
I tak jak tu już brat Janusz wspominał, oni nie są z tego świata, ale żyją w tym świecie. I wydarzenia zachodzące w tym świecie również oddziaływują na ich życie. Dlatego to ich życie jest życiem w mocy Ducha Chrystusowego i miłości Bożej. Bo oni są świadectwem, świadectwem tej miłości. Bo oni swe wierzenia opierają na czym? Opierają na tym, co Duch Boży im przekazuje. Poprzez to Słowo Boże, które tak bogato wyjaśnia nam brat Leszek, którego jest autorem. I zwróćmy uwagę, że to Pismo Święte nie udowadnia nam przecież istnienia Boga. Ono stwierdza, że Bóg jest żywy i twórczy. Co wyjaśnia nam to Pismo? Biblia. I tutaj chciałbym jednak odnieść się również i do tych zasad biblijnych i pokazać tu z drugiego listu do Tymoteusza na temat tego Pisma Świętego, którym pisze Paweł w drugim liście, trzecim rozdziale, szesnasty i siedemnasty werset. Pozwolę sobie zacytować. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowania w sprawiedliwości. Aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Ale chciałbym również oprzeć się na fragmencie z Ewangelii Jana, kontynuując właśnie te słowa. Jana, jakie zawarł w piątym rozdziale i trzydziestym dziewiątym wersecie. I co mówi Pan Jezus? Badacie Pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Zobaczcie, jak jasno jest powiedziane, co jest głównym przesłaniem Pisma Świętego.
Świadectwo o Panu Jezusie Chrystusie. A więc i w tym znaczeniu i o mocy Jego, którego chcę się skupić, ograniczając się do tej wypowiedzi. Ale będąc przy tym Ewangelii Jana i to, co nie mogli znaleźć ludzie ze świata, to znajdują właśnie chrześcijanie. I chciałbym tu wskazać na tą Ewangelię Jana, na czternasty rozdział, w szóstym i siódmym wersecie, na pytanie jednego z uczni, Tomasza, co Pan Jezus odpowiedział o tej prawdzie, którego tak ludzie na świecie szukają i nie mogą znaleźć, mówiąc szczerze. Mówi tak: ja jestem drogą i prawdą i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przeze mnie. Gdybyście byli mnie poznali i Ojca mojego byście znali. Odtąd go znacie i widzieliście go. A dokładniej, żeby sobie wyjaśnić postać i osobowość Pana Jezusa, to musimy wrócić do początków. Do początków, jakie od początku zawsze istniało. Do tego, który stworzył ten świat, a więc i do początku tej Ewangelii Jana, do pierwszego rozdziału. I chciałbym tylko zwrócić uwagę na pierwsze cztery wersety. One są takie charakterystyczne, mówiące o naszym Panu Jezusie Chrystusie. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. Może jeszcze i czternasty. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. I kończąc tym osiemnastym jeszcze wersetem. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił go. A więc objawienie Boga mamy w Jezusie Chrystusie. Co to znaczy, że Bóg jest jeden?
Ale objawił nam się w trzech osobach. W osobie Ojca, Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Spróbujmy sobie wyjaśnić to na podstawie Pisma Świętego, kim jest Bóg Ojciec. Ale tylko na tyle, na ile sam Duch Święty, czyli Bóg, nam to objawił. Objawił nam część swej natury, przymiotów, czyli Bóg Ojciec jest stwórcą i autorem wszystkiego, co zaistniało. Jest niepowtarzalny, jest Bogiem wiecznym, wszechobecnym, wszechwiedzący, wszechmocny, niezmienny, sprawiedliwy, święty. Bóg jest miłością. To dotyczy również osoby Boga w Jezusie Chrystusie, jak również i osoby Boga w Duchu Świętym. Ale tak naprawdę kim jest Bóg, nikt nie poznał. Poznał go tylko Duch Święty. I o tym nam Paweł przypomina w swoim pierwszym rozdziale, w pierwszym liście do Koryntian, w drugim rozdziale, jedenastym wersecie. Dlatego tak ważne jest dla chrześcijan zrozumienie, że jeśli ty nie jesteś w stanie poznać samego siebie, to Boga możesz poznać na tyle, na ile On się objawia. Poznać przez wszystkie to, jakie dzieła Jego stwórcze zaistniały tutaj. Poprzez działanie Jezusa Chrystusa, działanie Ducha Świętego, a w obecnym czasie poprzez życie i głoszone słowo właśnie uczni Chrystusa, chrześcijan, którzy urodzili się na nowo poprzez wiarę, Słowo Boże, Ducha Świętego, żyjąc w mocy swego Stwórcy, który jest również nauczycielem, ale i naszym Zbawcą. Tak, dlatego tak ważne jest życie chrześcijańskie, ale w wierze, nadziei i miłości, jaką wlał Bóg w nasze serca.
Psalmista w swoim sto piątym psalmie, w czwartym wersecie pisze do nas, do ludzi wszystkich, że szukajcie Pana i mocy Jego. Szukajcie zawsze oblicza Jego. To jest takie podstawowe przesłanie do każdego człowieka. A to znaczy, że oddając się Jezusowi Chrystusowi, jesteśmy przecież nowym stworzeniem. A wszystko to jest z Boga właśnie w Chrystusie Jezusie. Dlatego w miejsce Chrystusa powierzone poselstwo sprawujemy tu na ziemi po to, aby ludzkość pojednała się z Bogiem przez nasze posługiwanie, naszą misyjność. O tym w tym drugim liście do Koryntian Paweł przecież pisze. Ta służba misyjna nie może być spełniona niezgodnie z nauką Chrystusowa, Chrystusową, bo nie będzie ona wydawać owoców Ducha Świętego. Jan w swojej Ewangelii w piątym, piętnastym rozdziale i piątym wersecie cytuje słowa Pana Jezusa, który mówi, że bo beze mnie nic uczynić nie możecie. A Mateusz w swojej Ewangelii w osiemnastym rozdziale i dwudziestym wersecie pisze: gdzie są dwaj lub trzej zgromadzeni w imię moje, tam jestem pośród was. Dlatego jak ważną rzeczą jest to, abyśmy my, chrześcijanie, uczniowie Chrystusa, ci odrodzeni na nowo, nie wstydzili się Ewangelii Chrystusowej. Bo Paweł nam przypomina w liście do Rzymian, że jest ona bowiem mocą Bożą ku zbawieniu każdego, kto wierzy. Bo pełnia mocy Chrystusowej okazuje się w słabościach. Zobaczcie, jak Bóg wie, kiedy udzielić nam tej mocy. Kiedy jesteś słaby, to wtedy jesteś mocny. Tak nam Paweł wyjaśni. Dlaczego my czujemy się mocni, kiedy nie domagamy? Bo wtedy ta moc Chrystusowa działa w nas. Jakże to jest ważne i istotne.
Paweł pisze, że najchętniej więc chlubić się będzie właśnie słabościami, aby zamieszkała w nim ta moc Chrystusowa. To nie po to, aby wszystko robić, żeby był słaby. Nie. On wszystko robi, aby ta moc Chrystusowa w nim była jak największa. A i my przez nasze życie, naszą służbę, naszą usilność, współżycie przecież nie tylko tu zborowe, bo przecież żyjemy z rodzinami, z bliskimi, sąsiadami, bliźnimi. A więc, żeby było zgodna nie tylko z wolą wynikającą, Bożą, wynikającą z nauki Chrystusowej. Dlatego nie dziwmy się, że tak bogato przedstawił brat Leszek te wszystkie zagadnienia, które nam tu przesłał, bo przez to Słowo Boże, bo przecież co czytamy w Księdze Jozuego? Jakże istotną i ważną rzecz, o której on w pierwszym rozdziale Księgi Jozuego, w ósmym wersecie czytamy takie słowa, o których mówił Anioł Boży, Anioł Pański, czyli Pan Jezus. Niech nie oddala się księga tego zakonu od twoich ust, ale rozmyślaj o niej we dnie i w nocy, aby ściśle czynić wszystko, co w niej jest napisane. Bo wtedy poszczęści się twojej drodze i wtedy będzie ci się powodziło. Zobaczcie, czy nie słyszeliśmy dzisiaj jakże bogatych słów, które świadectwo złożyła tutaj siostra Lidia? dziewięćset Biblii zostało rozdanych dla tych ludzi, którzy najbardziej potrzebują Słowa Bożego. Najbardziej potrzebują tego, aby odwrócić się od zła tego świata, a zbliżyć się do Chrystusa. Ale chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na świadectwo Jana z Księgi Objawienia. Zwróćmy uwagę na dwudziesty drugi werset, rozdział, osiemnasty i dwudziesty werset.
Jakże istotne i ważne to są słowa. Co Jan świadczy? Co do mnie, to świadczy każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Jeżeli ktoś dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w tej księdze. A jeżeli ktoś ujmie ze słów tej księgi proroctwa, ujmie Bóg z działu jego, z drzewa żywota i ze świętego miasta opisanych w tej księdze. Czy nie jest to pokazane, jak wiele u każdego człowieka powinna być tym, kim ta Biblia jest, tą podstawową rzeczą, o której najczęściej się zwracamy. Nawet świat docenił przecież to Słowo Boże, to Pismo. Bo przecież najwięcej wydanych książek w tej tematyce to jest właśnie poprzez wydanie Pisma Świętego. Ale jak często nieraz się słyszy, że ty jesteś wierzący? No pewno. Masz Biblię? No i jak? Jeszcze nawet nie rozcięta stoi na półce. To nie w tym my się powinniśmy kierować, nie takimi względami. Ale chciałbym to zakończyć, tą swoją krótką wypowiedź, bo dość dużo na ten temat biblijnych spraw, przesłania, na tej, temat tej mocy naszego Pana, bo tylko w tej mocy możemy sobie pozwolić na życie, jakie tu wiedziemy w tym świecie. Bo sami wiecie z przekazów medialnego, jak chrześcijanie są traktowani, mordowani, kościoły palone przecież. I dlatego chciałbym takim zachęcającym słowem, którego Paweł napisał w liście do Filipian w czwartym rozdziale, trzynastym wersecie, że wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie. Czyli wracamy nadal do tego, co jest przesłaniem każdego człowieka, a szczególnie służby i misyjności każdego ucznia Chrystusowego. Dlatego prośmy, aby łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego była z nami wszystkimi.
Ale chciałbym, abyśmy również posłuchali fragmentów Pawła zapisanych z pierwszego listu do Koryntian, z jedenastego rozdziału od dwudziestego trzeciego do trzydziestego drugiego wersetu na temat ustanowienia tej pamiątki, do której będziemy przystępowali. Pamiątki ofiary Jezusa Chrystusa ustalonej podczas ostatniej wieczerzy, kiedy Pan Jezus spożywał to z uczniami przed swym wniebowstąpieniem. Ale chciałbym zaznaczyć, że do pamiątki mogą przystąpić ci, którzy przyjęli Pana Jezusa do własnego serca z wiary, przez chrzest Duchem Świętym, ale i złożenie świadectwa przy chrzcie wodnym. I ci, którzy żyjąc w Duchu Świętym, żyją w społeczności i ciała Kościoła. I na tym bym zakończył. Dziękuję bardzo. Amen.